Głośno.
Ducha Świętego. Amen.
No mów głośno. Ojcze nasz.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Królestwo Twoje, w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, pozostały
No i nie pozwól. Nie pozwól. Ładnie, Sonia, proszę. Nie pozwól nas wodzić na po pokuszenie,
Amen.
Aniele Boże. No mów.
Aniele Boże, duchu mój, zawsze żyje mój. Rano Jezus, rano nocy, zawsze do pomocy. To ze mego dobywać życie tego. Amen.
No i, i zaśpiewaj teraz piosenkę.
To bardzo ci Boziu, raz ty dać, no jutro lajo, na muszę znowu dać, pokoje i cicho ze ciało noc, mów drzwi, ty wasiu do nas.
Okej, przegraj się ładnie.
Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen.
Okej.
To to pokaż.